And I just wanna feel like a good person, a good person.
Na na czym?
Okej, jesteśmy obok siebie. Dobra, tu, tu są moje ziomki. Dobra, e, to ja się najpierw rozeznam w okolicy w sumie, jak wyglądamy. O, tu już są jakieś stworki. Tu mam rzekę.
Ja jestem chyba jakoś tak troszkę na dole, mam, więc zasłonięty jestem, dobrze.
O, widzę, że od prawej strony nie musimy się bronić. Prawego dołu, bo jesteśmy tego. Jesteśmy zaraz obok siebie. A i polecam, jak atakujesz, to wydawać rozkazy poprzez, wiesz, A do ataku, nie? Dobra, kurwa.
Mhm.
Odkryto ważny punkt. Okej, ale na razie nie mam wojska, żeby się napierdalać aż tak bardzo. I z tego co wiem, oni w nocy są bardzo mocno mm, aktywni.
Okej.
No tak, no jeżeli chodzi o, o budynki, no to tak.
Tak, tak potrzebuję.
No, przyzwoitość? Aż tak słabo? dziewięć, sześć, dwanaście.
Dobra, to jest w miarę bezpiecznie. No, jeszcze tu może ktoś przyjść.
Budujesz sobie budynki do populacji, czyli siedliska,
Dwa, dwóch.
żeby odkryto elitarny koszmar. O kurwa, żeś panie coś znalazł? Nie wiemy co.
Ja nic nie znalazłem.
Może i znalazł.
Kłamiesz. Kłamiesz.
Ty też kłamiesz.
Niewierny. Dobra, tartak.
No ja sobie buduję już drugi tartak.
piętnaście drzewa wydaje się dużo.
O kurwa, ile ich tu jest. Spadam. Jest za dużo. Jest ich tam za dużo.
Oj, tu też ich za dużo. Dobra. No z tymi sobie poradzisz. No co to jest? Chata zbieracza. Co on zbiera?
Zobaczmy. E, zboże. Żywność, racje żywnościowe.
Zboże.
<clears throat> Okej, dobra. Jeżeli chodzi o kamień, te białe pola na ziemi, co są obok nas, to które ty bierzesz? Górne czy dolne? Mamy dwa, więc możemy się podzielić.
No to mogę wziąć to górne chyba, albo możesz sobie wybrać bez różnicy.
Okej. Mhm. To ja biorę dolne. Już kamień zacząłem sobie wydobywać. Kamień jest potrzebny do produkcji łuczników. Drewno jest ci potrzebne do produkowania tych wojowników i do w ogóle produkcji budynków, nie?
Okidoki.
I tak, zobacz, no, następna noc mroku za dwa dni. Zbliża się noc. To chyba trzeba się cofnąć do zamku, wiesz?
Chyba już, kurna, nie za dwa dni.
Znaczy...
Nie, za dwa dni będzie ta duża, dobra.
Tak. Nie mam aż tyle drewna, żeby zbudować mur. A ja od dołu muszę się zabudować i od lewej.
No to jestem zamknięty, więc mi, jak dobrze rozumiem, to tylko od góry mogą na mnie zejść.
Ty jesteś zamknięty? Od spodu i od prawej strony chyba?
No od spodu i od prawej nic nie mam.
Dobra, tu jeszcze mur. Dobra, i musimy się teraz obronić. Świt za dwa trzydzieści. Cześć Shadow! Co to za R T S-ik?
Hej, hej.
Age of Darkness Final Stand. Gra wyszła dwa dni temu. Wygląda na całkiem ciekawą, jeżeli mogę tak to powiedzieć.
Z tego, co ja dobrze rozumiem, to mam dosłownie tylko jeden wąski przesmyk.
Tutaj po prawej, tak? Oj, widzisz? Ge- e, przychodzą ci, ale tu drzewa ich blokują, więc nic ci nie zrobią. Drzewko umiejętności tu jest? O kurde. Ty, te, tego ja nie wiedziałem. To jeszcze masz pod te drzewko umiejętności.
No to jest
Ciągły Tower Defense. Uh,
They are billions takie bardziej.
They are billions, no. Tak jak napisałeś. Jeszcze żywności w sumie nie mam. A ja nie mam ludzi. Właśnie, muszę populację pobudować.
A te zbieracze, gdzie to się opłaca stawiać? Gdziekolwiek. Dobra.
E, tak, żebyś tego... Ja ogólnie tam, gdzie masz trawę. Bo to będzie ci pokazywać, co możesz, a co, czego nie możesz, nie?
No widzę, widzę.
Jest mechanika save'ów.
No masz normalnie kampanię, a później masz y, tryby przetrwania, co nie? Przynajmniej na razie tyle do, do tego doszedłem. Ty to w sumie ja jestem w strasznej dupie, jeżeli chodzi o lokalizację, no bo mnie mogą zaatakować z trzech różnych stron. Czterech, przepraszam.
Aha, ale drzewko umiejętności to jest nie bohatera, okej.
Za surowce. Możesz mieć umiejętności do walki.
A bohater się po prostu rozwija, dobra.
Tak. Im wyższy poziom, tym wiesz. Będziesz mógł sobie ulepszenie. Ulepsza budynek do następnego poziomu. Ja cię kręcę. Da się już coś takiego? Dobra, zbliża się świt. Czyli jest, jest nawet git. Przeży- przeżyliśmy.
Nie czujesz jak mysz.
Dobra. dziesięć, dziesięć, daj mi dziesięć. Ja chyba kolejne miejsce krytyczne znalazłem.
Mam, mam strasznie mało terenów pod rozbudowę, mam takie wrażenie.
O cholera, jasna, ile jest ich tu. Dobra, ja mam za mało wojsk, żeby tak szarżować. Dobra, czyli tu mamy połączenie dwóch. W ogóle ja dzisiaj mam świetną koszulkę Adeptus Astartes plus naszyjnik Sanguiniusa. <laughs> Więc świetnie, świetnie. Dobra, tutaj brama by się przydała. W którym miejscu? Pod tabem możesz obracać budowę.
Okidoki. A co daje siano?
Dobra.
Domki dają siano?
E, tak, daje ci twoja twierdza plus e, siedliska, czyli ludność daje ci hajs.
Okidoki.
O, widzę, że na przykład mnie atakują już mędy jedne. Ja tu ledwo co buduję, a oni już mnie atakują, no. Dobra, wieża strażnicza w takim razie musi pójść tu.
Odkryłem jakiś ważny punkt.
To jest malutką diodę L E D, taka poniżej trzech milimetrów średnicy. Nie mam bladego pojęcia, ale sądzę, że czat G P T mógłby ci pomóc z tym. Zwiększyć zdrowie wojska? Można zwiększyć. Dobra, mam cały czas bardzo mało drewna. Nie wiem, czy ty też tak masz?
No też.
Nie chcę już obrony, chcę zasoby.
Okej, można robić żołnierzy, łuczników albo rozbójników.
Tartak. Dobra, może tam pójdę.
Okidoki.
Mhm. Ostatnio sewalnąłem Setlego i jest tam pochodnia i myślę, czy da się tam sadzić leda, żeby się legitnie świeciła. Na pewno się da, byku. Zasoby, tartak. O, dwudziestka tu będzie, poproszę. Dobra. O, ładnie się rozbudowałeś.
No dziękuję.
Proszę bardzo.
Ulepszam sobie siedzibę na wyższy poziom.
Super. Mi brakuje pięćdziesięciu drewna, żeby to zrobić. Ja jeszcze zobaczę, co tu od północy jest. O, już masz budynek do wojska, bardzo fajnie. Mi brakuje drewna.
Mam, mam.
<laughs> Ja trochę więcej w mury poszedłem do tego. <clears throat> A jak mam zaraz obok siebie, kurde, dwie miejscówy, gdzie tego, gdzie mam resp wroga, no to tak trochę lipa.
No dobrze, dobrze. No spokojnie, panie. Dobrze.
Największym ograniczeniem jest rozmiar. No, trzy milimetrowa dioda L E D to jest coś, kurde, no, wydaje mi się, że trudnego do znalezienia. Może być trudnym do znalezienia. Zgaduję, że ja nie mogę rekrutować u ciebie, tak nie mogę.
Jezus, no zobacz, ile tu jest tych chłopów już.
Tam na północy?
No.
Na południu mam to samo. Oni się na razie nie ruszają. Więc zgaduję, że oni się ruszą dopiero jak będzie ta e, noc mro- moru.
Ale...
Buildings are under attack.
Wiesz?
No ale wiesz, no trzeba się trochę rozwijać, nie?
Wydaje mi się. Mhm. O kuźwa. Co to jest? Co ty masz na sobie? Przerażenie. Okej. Dobra. Brakuje mi drewna. Mam czterdzieści cztery drewna na turę, na co jakiś czas.
Można uzupełnić.
A kurde, jest strasznie, strasznie. Strasznie mam problemy z rekruta-, z tego, ze zbieractwem tego. No to pisz, wpisz w neta, byku. Nigdzie nic nie znalazłem? Jak chcesz, możemy ten punkcik na północy u ciebie e, dziabnąć razem. Widzisz, coś czerwonego się tu dzieje.
Ale ja nie mam tylko tu przejść, wiesz?
Upgrade complete.
A, to nie możesz tam przejść. No dobra. No, mam lepszą osadę.
Tak, oni w nocy są agresywni.
No tak, tak, tak. Oni podchodzą. Jeżeli nie jesteś w ich polu, no to... A i światło można też budować. Większe, lepsze te.
Ale to za żelazo.
Dobra, atakują mnie. A jeszcze łuczników.
Nie wiem jak ty, ale ja nie mam żelaza.
Ja też jeszcze nie mam. Dobra, dwóch łuczników muszę sobie zrobić. A i pod G jak ci zaatak- uszkodzą budynek, to naprawia ci wszystko z automatu, nie?
No, dobrze.
O, jeżeli wierzysz drzewko umiejętności, to możesz jedną rzecz z danej li- linii wziąć.
Aha, czyli albo... Dobra, czaję.
Tak, tak. Albo to, albo to. No. Dobra, Archer.
Dobra, panowie. A i możesz też pojedynczo ruszać jednostki, nie?
No i głównie pojedynczo ruszam.
Mhm. Dobra, mam już łuczników obsadzonych w miejscówce. Tutaj na wieżach. Od południa mnie nic nie atakuje, to dobrze. Naprawmy to. Co ja tu muszę dalej budować? Na razie nic nie mogę budować i przydałoby się port rybacki. Kurwa, gdzie ja mogę niby port?
sto drewna kosztuje port rybacki.
Strasznie dużo. Ja już mam w maksie. A, no tak, bo jeszcze magazynu nie mogę. Warsztat stolarski.
Ja już postawiłem magazyn.
A gdzie on jest? A, kamienia nie mam aż tyle.
Z... No był gdzieś. <laughs>
Dobra, warsztat stolarski też może się przydać. Postawię tam. W sumie ile mam? sto dwa. No to ja teraz powinienem móc trochę piechoty po, poprodukować. Zbliża się świt, będą się cofać. Chciałbyś... A, a nie, ty nie mówisz, że nie możesz tutaj na górę się złapać?
Nie mogę.
A to moglibyśmy to zrobić tak na okrągło.
A noc mordu za cztery minuty.
Za moru. <laughs> Tak. Cześć, Sobek, co tam słychać u ciebie?
To będzie mordu, panie.
No pewnie tak. Zbuduj sobie mury jakieś obronne chociaż.
Zbieram drewno i golda, wiesz, właśnie na to.
A, dobra, dobra.
O, matko boska, co to jest?
Gdzie? Jakiś pająk?
Yy, no.
No bo ja zaraz się tam przygotuję na północ, żeby zaatakować. Ale coś mi mówi, że ja muszę postawić tutaj mury. Coś mi, coś mi mówi. Z shiftem jak przytrzymasz, z shiftem jak przytrzymasz, możesz budować kilka budynków naraz.
Coś tak cię kołysze.
Cześć, Iza!
Okej. Hej, hej.
Trzy minuty jeszcze mamy. Dobra, ja postaram się na chwilę na północ pójść.
Może troszkę jeszcze więcej łuczniczek?
Mm, łucznicy, no przydadzą się. O kurwa, za dużo, za dużo! No tak, bo ty musiałbyś od północy pójść. No bo to nie idź na razie, nie idź, nie idź. Ich jest, kurde, za dużo trochę. Mhm.
Nie no, wiesz co, ja tak ich luruję po prostu, wiesz, partiami.
Czekaj, baza. Tutaj na mapie się pojawił ten kryształ, widzisz po lewej stronie? Kryształ ciemności.
Widzę, ale nie wiem co z nim.
No, też nie do końca mam pojęcie, co z nim się, co z nim zrobić. Co tam z Iza słychać?
Proszę nie umierać.
Dobra. Mury, mury, mury.
Nie wiem, czy dobrze robię, ale no atakuję tutaj, widzisz?
Widzę.
Widzisz. Potrzebuję... Ja cię kręcę, jak ja dużo tego kamienia potrzebuję. No come on, ludzie. No ale mam tylko jedną. No nic, po pracy, czyli rysowanko. O, to ładnie. Ja wczoraj sobie malowałem. Na Instagramie można zobaczyć, co tam zmalowałem. <laughs> Więc no, też fajnie.
Co żeś zmalował? A, wiem, co żeś zmalował. Nie było pytania.
Nie, dobra, za dużo. Za dużo ich tu jest. Nie przejdę tędy do ciebie. Chociaż może...
Jest kurwa słaby ten port rybacki, ale dobra.
Odkryto ważny punkt. A gdzie go postawiłeś? A, tu.
No nie mam więcej wody.
Dobra, została minuta, to ja już tutaj się cofnę, wiesz?
Tu będzie trzeba postawić.
Ja się cofnę. I tak, bym się bronił na tej linii.
Ile wieża mam miejsca?
E, dwa.
No kurde. Trochę mało. Może
Dwa sloty masz tego na łucznika.
więcej tego. I może jeszcze po jedną tą. Na bramę możecie wejść? Nie. Brama jest niewchadzalna. Dobra, czterdzieści pięć sekund.
Dobra. A jak tam w tej nowej pracy, Iza, się odnajdujesz?
Dobra, armia, pyk.
Wszystko kosztuje kamienia. Jak tam, jak ten mój jeden obóz ma to zrobić?
Co cię kosztuje kamienie?
E, upgrade na przykład. No też łucznicy kosztują kamień.
Kosztują.
Wydaje mi się, że mogę mieć za mało wojska aktualnie.
Ja też mam bardzo mało, nie bój się.
Fajny team masz? O, to super. Oho.
Wow! <laughs> To... What was that?
Ulala.
Czy to wszystko na nas idzie?
Uch. No. I to z lewej strony. Nie wiem, czy nie, nie byłoby dobrze, gdybyś dał mi tutaj... E, sw- albo... Kurde, nie wiem. To z różnych stron idzie, ale z lewej strony.
Dobra.
Widzisz to?
Biegnę do ciebie?
No okej, biegnij. Bo to teraz jawnie idzie po prostu, wiesz, w moim kierunku. Ja ile łuczników się da, to tyle tego buduję.
Jakbyś tam chciał sobie, wiesz, wrzucić jakiegoś łucznika do budynku, to nie krępuj się. Wow, od południa, od południa, od południa.
No tu jestem.
Dobra.
Tylko mój lord jest bardzo wolny, jak coś.
Okej. A może nie, może nie.
Ja mam głównie łuczników, więc...
Okej.
I mój lord też jest strzelakiem. Dobra, ustaw się, chłopie, i strzelaj. I mam trzeci poziom.
Okej.
Rzucam jakąś kolczatkę. Pa, jak obszarowo to bije. Dobra. Bronimy się.
Dobre.
Dobrze, dobrze.
Ogniste cięcie. Okej. F P S-y trochę spadają. Też mi się to podoba.
No, trochę bardzo.
Muszę wydawać na naprawę ciągłą. Od północy nic nie idzie. Chociaż mnie atakują od góry. Jakiś jeden frajer mnie atakuje.
No, u mnie przy bramie w porządku.
Tylko chciałem zauważyć, że czaszka jest zaraz tu po lewej. Widzisz to?
Widzę. To znaczy, że tam chyba horda po prostu się zaczyna, kończy.
Nie, jest po... koszmar.
No, horda, koszmar.
Jeden został. Dobra, straciłem jeden budynek. Dobra.
Dobra, ale jeden to już przeżyjesz. To wracam do siebie.
Tak, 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 wracaj, wracaj. Dobra, trochę więcej łuczników. Się zablokował ziomek. Gdzieś pewnie.
No chyba ta.
No to nawet i lepiej dla mnie. Dobra. Warsztat stolarski. Co on mi daje?
Badania. Możesz tam wybadać sobie lepsze domki, lepsze mury, lepsze wieże.
Chyba chcę lepsze mury i lepsze wieże na razie. Dobra. Zbliża się świt. Koszmary padły. Też ci zacięło grę?
Uuu, zakończyła się noc mroku. Wybierz jedno z błogosławieństwa twojego ludu.
Przedsięb- ja mam przedsiębiorczość, krew mojego wroga, zwiadowca kryształów.
To ja mam co innego.
Podwojenie ilości za- z upuszczonych zasobów daje ci pewną. Wezmę krew mojego wroga, czyli dziesięć procent szans na rozbłysk leczący po zlikwidowaniu wroga.
Ja szybszą budowę o dziesięć procent.
Mhm.
No dobra, to wiemy. No może teraz tu na północy uda nam się spotkać, co?
Miło by było.
Może damy radę. O, od południa mnie atakują. Muszę się cofnąć.
Klepiemy. Trzymać pozycję.
Mhm.
Czego mi brakuje? Za mało żywności. Już mogę robić gospodarstwa, takie lepsze farmy.
Aha. A to ulepsza tą, co masz, czy...
Mam strasznie mało terenu. Nie, to jest tylko nowy budynek.
Aha, okej.
Niestety.
Dobrze wiedzieć.
Port rybacki, może tu gdzieś możemy postawić?
Zobaczmy, co... Budynek zniszczony?
Nie.
O Jezus. Dobra, bo mnie cały czas od północy atakują, wiesz?
Nie, tu ogólnie ich dużo atakuje.
Ale no, gierka wydaje się ciekawa.
No, ja jeszcze wiesz, czytam sobie opisy budynków i takie tam, no to się trochę schodzi.
O nie, i to... Ciekawostka. Jak opracujesz sobie badanie, załóżmy, lepszej bramy, to ty nie możesz ulepszyć tego, co masz. Musisz zbudować na nowo.
Are you serious? Nie, no można, ulepszenie.
A, nie zauważyłem tego.
<laughs>
Co?
Jakiś pajączek zestrzelił i mi zabił dziesięciu łuczników na strzała.
Aha. To nie fajnie. Tam atakuje cię ten pajączek właśnie.
No, trochę smutno.
Upgrade complete.
Chwilę nie patrzyłem i proszę bardzo.
Dobra, to jest wzmocniona brama w takim razie. Staram się do ciebie przebić w sumie.
No widzę.
Dobra, to niech się tam bawią, panowie. Zbliża się noc. A ja nie zdążyłem się do ciebie <laughs> przebić w sumie.
Wspaniale.
A to jakieś coś, coś, co, o co chodzi z tym budynkiem? W tym specjalnym miejscu to jakieś surowce są?
Nie wiem.
Chyba tak.
Ej, trochę ich tu dużo.
No bo i to trzeba zająć. Dobra, to spróbuję to zająć.
To se zajmuj.
Okej. I co? O tak! To trzeba podejść i zebrać. To surowce.
Aha, tylko dla ciebie surowce.
Oj, ten kamień, co jest zaraz pod naszą bazą, on chyba przyzywa wrogów, wiesz? O ja pierdolę, jakiś elitarny włócznik. Fall back every group! Na strzała mi zabił łucznika.
Gospodarstwo gdzieś musimy wcisnąć. Czemu tu nie mogę? Dobra, tu mogę. Jakaś mała chata zbieracza.
Czy ja dam radę go zabić?
Niech będzie.
Spróbujmy. To jest taki mocniejszy wróg, okej. No tak powiem, nie. Nie jestem w stanie go zabić. Za długo będę się tłukł z nim.
Okidoki.
Mam bardzo dużo łuczników postawionych już w wieżach, wiesz?
To dobrze. Chyba. Dobrze.
Może. Dobra, a to w takim razie ja zbuduję jeszcze wieże dwie na północy i będę się rozwijał dalej w dół, szedł. W takim razie.
Wiesz co, dobrze by było jakoś to u mnie północ zabezpieczyć. Bo ja mogę tylko się tak naprawdę na północ rozwijać.
No, ja też jestem na północy tylko, wiesz?
Więc się zastanawiam, jak tu mury po prostu pociągnąć, nie?
Mm, Okej. Za ile będzie tam? Za trzy dni. Trzy noce będzie ta noc mroku. Morku. Dobra.
Czy dni, czy noce, mówisz?
Ile mnie będzie kosztować ulepszenie wszystkich murów? osiemset czterdzieści pięć golda, sto trzydzieści kamienia. Zajebiście. Aha. Wasza dwójka chce, żebyście ustawili się tu. Dobra, świt się zbliża.
Miło.
Dobra, staram się przejść do ciebie znowu. Tylko tutaj po lewej jeszcze coś staram się. O, jest reklama kolejna.
Hooray.
Strasznie dużo przeciwników tu jest.
No. Niestety jest. Wiesz, najlepiej będzie, jak się uda jakoś tak znaleźć jakiś taki obszar, który dałoby się murami zabezpieczyć w miarę, no.
Taką, taki przesmyk, tak? No. Ale mi się nie podoba, że skoro... O, właśnie, patrz, na maksa po lewej stronie, tam gdzie ten kamień wybuchł, to można jego szczątki zebrać.